Parę razy jak dzisiaj zajeżdżałem do pięknych waszych miast podlaskich, to mogłem powiedzieć, że witam je słońce na twarzach i witam je słońce na niebie. Teraz mogę powiedzieć, że księżyc mnie tutaj przywitał już, bo tam piękny, bardzo wyglądający chyba zza tych świerków czy jodeł, bardzo piękny księżyc, ale myślę, że mimo że Suwałki są czasami nazywane biegunem zimna, to wasze serca są gorące. Tak coś czuję. Tak jak tutaj Suwałki na północno-wschodnich rubieżach Rzeczpospolitej przechowały tyle wartości, tyle wiary, tyle właśnie gorącej wiary w Polskę, tak i dzisiaj chciałbym tą wiarę Państwu przekazać, że mamy ogromną szansę kolejne 3 i 5 lat naprawiać naszą Rzeczpospolitą. Naprawiać naszą Rzeczpospolitą, którą popsuli nam nasi przodkowie bardzo, bardzo dawno temu. Jeszcze w XVII wieku, tam gdzieś są korzenie upadku naszych instytucji, sądownictwa, brak skarbowości, brak wojska, tak na dobrą sprawę. Niespełna milionowa Szwecja, co ona tutaj zrobiła z tą Polską podczas potopu. To była naprawdę tragedia. Już dawno temu zapomnieliśmy o niej, ale u źródeł tych klęsk warto zadać sobie to pytanie, co stoi, co stało? Stał brak organizacji, brak dobrej organizacji, brak dbałości o instytucje polskie, o profesjonalne, merytoryczne działanie tych instytucji, o dobre kadry, patriotyczne kadry, kadry z powołania. I szanowni państwo, nie ma się co dziwić, że potem, jak już Rzeczpospolita upadła w XVIII wieku, na początku, to nie trzeba było czekać 100 lat na rozbiory. Bo wszyscy się z tym zgodzą, że praktycznie utraciliśmy wtedy naszą suwerenność, jeszcze Polska istniała. I potem nie będę tych epok przypominał, wiemy, jakie one były tragiczne, smutne, na przemian przez chwilę radosne. Ale dzisiaj historia, los, Bóg w nasze ręce złożone zostały losy Polski i te wielkie szanse. Szanse na dogonienie Zachodu, szanse na umacnianie instytucji państwa, szanse na taką edukację polskich elit i polskiego społeczeństwa, żebyśmy mieli tak wspaniałych ekonomistów, inżynierów, jak właśnie Edward Szczepanik, żebyśmy mieli takich ludzi, którzy wierzą w Polskę, a zarazem dbają o nią i są w stanie dać z siebie wszystko i oddać jej wszystko, żeby ona tylko była silniejsza, piękniejsza, bliska obywatelom, bliska ludziom i sprawiedliwa.
I mogę powiedzieć tutaj przy tym pięknym księżycu, że taką osobą jest pan prezydent Andrzej Duda, taką osobą, która w Polskę wierzy, w niej pokłada swoje nadzieje i stara się każdego dnia, żeby ona była chociaż o odrobinę lepsza. I takiego prezydenta chciałbym, żebyśmy wybrali 12 lipca, bo na tym trudnym zakręcie historii, na jakim teraz się znajdujemy, kiedy wychodzimy z kryzysu epidemicznego, kiedy mamy szansę dogonić szybciej Europę niż przed kryzysem, a to dlatego, że ona głębiej w zapaść upadła. Współczujemy naszym partnerom, życzymy im jak najlepiej, ale te nasze szanse chcemy wykorzystać jak najlepiej. Chcemy wykorzystać to, że w ostatnich 4-5 latach nasze finanse publiczne, nasza gospodarka mają się nieźle i że dzięki temu i dzięki zgodzie politycznej będziemy mieli szansę wyjść z tego zakrętu na prostą i objąć pozycję wyjściową bardzo dobrą.